Cześć, z tej strony Karol Bocian. Dzisiaj tutorial, jak możemy robić zakładki w naszej aplikacji w Bubble i sterować wyświetlaniem odpowiedniej zakładki za pomocą URL-a. Jak coś takiego zrobić, już Ci pokazuję. Na początku dodamy sobie option set, który będzie nam dawał informację, jakie mamy zakładki. Tab Options. I następnie dodamy sobie tutaj dwie zakładki, tab 1, tab 2. Oczywiście te nazwy mogą wyglądać tutaj całkiem inaczej. Weźmiemy sobie naszą stronę, ustawimy jej layout na column i wyświetlimy tutaj repeating group na samej górze typu wiersz. Ustawimy to na pełną szerokość od 0 do nieskończoności, tak samo wysokość od 0 do nieskończoności. Następnie możemy jeszcze zrobić fit width to content, OK, i ustawić to na środku naszej strony. Wyświetlamy sobie tutaj tab options, bierzemy wszystkie opcje i nie ograniczamy się w żaden sposób z kolumnami teraz w naszym przypadku, ale będziemy mieli tylko jeden wiersz i nie ograniczamy szerokości naszej kolumny, tylko sobie to dopełnimy ładnie. Dobrze, zrobimy show all items immediately, czyli pokaż nam wszystkie elementy jak najszybciej i zrobimy tutaj sobie tekst, który będzie wyświetlał nam obecną opcję Current Tab Options Display. Wszystkie opcje tutaj sobie wyświetlamy tak naprawdę. Więc zróbmy preview i zobaczmy, jak to wygląda. Ok, mamy tab 1, tab 2, weźmy ten nasz tekst, jeszcze layout, pobawmy się nim od 0 do nieskończoności, tak samo tutaj od 0 do nieskończoności, fit width to content, ładnie nam będzie wypełniało, możemy zwiększyć. Dobrze, zostawimy sobie w taki sposób ten nasz element, więc mamy tab 1, tab 2, możemy dodać jeszcze troszeczkę marginesu do tego naszego elementu, do tego naszego tekstu, bo jest bardzo duży, nachodzi na siebie, więc dodamy akurat paddingi. Ja dodam tutaj paddingi, jest. Następnie do naszej strony dodamy sobie jeszcze przestrzeń tutaj, na przykład 10 i dodamy sobie grupę, która będzie odpowiednią zakładką. Ta grupa będzie typu na przykład wiersz i ustawimy sobie ją od 0 do nieskończoności. Wysokość ustawię od 600 pikseli. Dobrze, to będzie grupa jakiegoś taba, tab 1 na początku i type of content to jest tab options, data source to jest po prostu tab 1, konkretny tab 1. Na dzień dobry ją sobie ukrywam, OK, i robię collapse on hidden, żeby nie zajmowała mi przestrzeni. Zmienię tu jej też kolor, więc zrobię detach style, ustawimy sobie background color na jakiś ciemniejszy, dodamy tu jeszcze tekst, żebyśmy wiedzieli, którą zakładkę wyświetlamy w stylu H1 i wyświetlimy sobie tutaj parents group tab options display. Zrobimy tutaj pełna szerokość od 0 do nieskończoności i tak samo wysokość. I kiedy będziemy sobie tę naszą grupę wyświetlali? Wtedy, kiedy w URL-u jest odpowiednia rzecz, więc idziemy sobie i robimy, jeżeli this get data from page URL i stąd bierzemy sobie tab options, która się nazywa na przykład tab albo selected tab. Możemy tak sobie nazwać ten nasz element, ten nasz parametr selected tab. Jeżeli selected tab display is this group tab options, display, to wtedy tutaj może niekoniecznie musimy brać display, tylko od razu weźmiemy sobie this group tab options. Nie porównujemy displayów, tylko po prostu opcje. To wtedy zrobimy, że ten element jest widoczny. Ctrl D na całej grupie, mamy drugą grupę, tą drugą grupę nazwiemy nie tab 1 copy, tylko tab 2. Źródło to jest tab 2, OK, i kolor zmienimy sobie na może jakiś zielony. Super, dobrze. To teraz jak klikniemy sobie w ten nasz tekst, to co zrobimy? Pójdziemy do strony go to page, go to page i pójdziemy do tej samej strony, przekażemy tam parametry send more parameters i w selected tab wpiszemy sobie opcję, którą kliknęliśmy, current cells tab option. To nam nie zadziała w ten sposób, więc musimy tu przekazać display. Dokładnie tekst. Możemy tylko tekst tam przekazać. I jak już coś takiego robimy, to od razu dodajmy sobie tutaj warunek, że jeżeli w naszym URL-u get data from page URL w tej opcji w parametrze selected tab jest opcja tab option is current cells tab options, to zrobimy, żeby ten nasz tekst był pogrubiony. Tak, poproszę. F5, zobaczmy, jak to działa. Więc na dzień dobry mamy naszą stronę, wyłączę tryb debug, mamy czysty URL, ładuje się, klikam sobie tab i zobaczcie, nic nam się jeszcze nie zadziało. Mamy selected tab wybrane, równe jest tab 1. Zobaczmy to nasze porównanie, czy to nam zadziała w ten sposób. Selected tab, OK. Jeszcze raz sobie odświeżę i odświeżę jeszcze tutaj w tym warunku, bo tutaj zrobiliśmy, wydaje mi się, że literówkę. Kleimy to, co robimy przy przejściu na odpowiednią stronę. Jeszcze raz, zobaczcie, tab, tab 2, wchodzimy jeszcze raz w pusty link, mamy nic nie wybrane, klikamy tab 1, podkreślone, pogrubione jest tab 1, wyświetla nam się tab 1, w linku mamy selected tab, tab 1 i tak samo z tab 2. I tym sposobem możemy zrobić prosty system z zakładkami w naszej aplikacji robionej w Bubble, sterowane za pomocą URL-a. I to wszystko, co chciałem Ci dzisiaj pokazać. Bardzo dziękuję za Twoją uwagę. Serdecznie zapraszam Cię do subskrybowania mojego kanału oraz do obejrzenia pozostałych materiałów. A jeżeli chcesz, abym zrobił dla Ciebie jakąś aplikację, napisz koniecznie do mnie maila. Maila znajdziesz w opisie tego filmiku lub zostaw komentarz. Cześć!